A resztę jest za jedynki.
Za dwa, za dwa, za dwa.
Na pewno?
Tak, proszę łatwe.
Teraz bardzo przyjemne zadanie. Wy macie coś dużo wspólnego z wodą.
Nie.
Wrzuć swoją kobietę z pary do basenu.
Naprawdę?
Naprawdę.
Jest napisane kobietę? Możemy jego wrzucić?
Nie, jest kobietę. Wrzuć swoją kobietę z pary do basenu.
Biedna Wika! Ja nie robię.
Przecież ja nie jestem kobietą, nie mogę skoczyć! Weź pod uwagę.
Dobra, kochani, czas decyzji.
No musimy. Robimy to.
Nie, ja już byłam w basenie, tam jest bardzo zimno, ja będę chora.
Wika! Nie no, 2 punkty!
Nie.
Musimy to wygrać!
Ja nie chcę.
No musimy, no!
Ale ja ci mówię tak, to ty masz ją wrzucić, ona nie musi tego chcieć.
No i wszystko. Dobra, to robimy to.
Wika, nie daj się.
No.
Mam cię chronić?
Nie, nie ma tak, bardzo proszę, bądźmy fair.
Ja jestem zakładniczką.
Para, ej!
Nie, nie, Wiktoria, nie, nie, zostaw moje nogi, zostaw moje nogi.
Ostry, najwyżej wrzucaj je obydwie.
Ała, ała, człowieczek, ała,
Oła!
ała, ała.
Jest dobry czas, żeby ją wziąć na ręce.
No nie, nie!
Wika, nie daj się, łap się słupa, łap się słupa!
Puść ją, puść ją, puść ją, puść ją, bo ona już jest poturbowana, puść ją!
Ja nie chcę!
Żegnaj, Wika.
Ja pierniczę, no czuję się, jakbym zrobił jej krzywdę.
No bo robisz!
No dawaj, dawaj! Albo to robicie, albo tego nie robicie.
Weź odlicz do 3 czy coś!
No chodź!
Ja nie chcę!
Idziemy, idziemy, idziemy to oglądać! Robi to! Robi to!
Ała, ała, ała! No i nie zamoczyłaś włosów!
Nienawidzę go.
Teraz podpowiedzcie mi, zastanawiam się, czy wyjeżdżać już z kraju, czy jeszcze nie.
Tak, wyjeżdżaj.
Mi się wydaje, że masz przesranę, stary.
No właśnie.
Oj, dzisiaj chyba śpisz na kanapie.
Spokojnie, ale 2 punkty mamy, tak? <laughs> Przepraszam.
Nienawidzę cię.
Przepraszam.
Nienawidzę cię.
Ale mamy 2 punkty więcej, wygrywamy.
Co mnie to obchodzi? Weź te rękawice, Wiktoria.
Wiesz, o co chodzi? Nie, ale ty jesteś taka mściwa?
Ale proszę, proszę się nie bić. Moi drodzy państwo, dzięki temu, że pan wrzucił panią, to 2 punkty na waszym
Tak.